Kochani, mam do was pytanie. Mam do was pytanie. Czy przyjechaliście, bo chcieliście przyjechać? A, ale słyszę odpowiedzi tak. To są złe odpowiedzi. Ja uważam, że przyjechaliśmy dlatego, że kochamy Universe. I musieliśmy tutaj być ze względu na to, że to jest zlot fanów Universe. Tych, którzy ich kochają. A teraz, kochani, przystępujemy do pierwszej zabawy, czyli co wiemy o zespole Universe? I proszę o przygotowanie się chętnych. Pytania nie są trudne. Powiem wam, nie będzie na przykład kto, kto chrzcił Henia, nie będzie takiego pytania. Pytania będą proste. Główna nagroda to jest ta piłeczka, która się zbudowała. Nie, to jest żart oczywiście. Nagrody tutaj Zulka nam rozdzieli. Także kochani, przekazuję pałeczkę Zuli i Zula będzie was prowadzić dalej, a odpowiadający będzie zapraszała tutaj, żebyście mogli słyszeć jedni drugich. Witam jeszcze raz.
Witam Was serdecznie jeszcze raz i e, powiem tak, e, konkurs będzie, tak jak Krzysiek e, wspomniał, co wiemy na temat Universe, tak? E, potrzebujemy dziesięć chętnych osób. Proszę bardzo, dziesięć.